Witajcie, cześć! To znowu my, czyli ja. Jestem Operetta i mamy Lego City lodowe przygody, bo już nadciąga zima. Mamy tu coś. Poczekajcie. Mamy tu jeszcze saszetkę Lego City. I kogo mamy do przedstawienia? Anna Artyka. Hej, wkładaj rękawice i ruszajmy. Lego Dreams, czyli mamy już tą gazetę, zaraz potem ją pokażę w następnym odcinku, bo ja już znam, bo to już wypada drugi numer, bo to jest nowy początek. Tutaj mamy komiks. Super gwiazda na lodzie. Wanda. Ona ma na imię. Jeśli jest zagadka do rozwiązania, to wchodzę w to. Różnie tak bywa. Aby złożyć zabawkę, musimy zobaczyć za pomocą tej instrukcji oraz figurkę. Zaraz się przekonamy, jak będzie wyglądać. Za chwilkę go złożymy. Dobrze, nasza figurka jest już złożona, tylko zostały sanie. Jakieś powiadomienie, nie wiem, ale figurka już jest złożona i pojazd ze saniami. Ona fajnie jeździ, super. Podoba mi się, lecimy dalej. To już mam Lego Jurassic World, ten komiks. Ten dziki T-Rex jest za trudny, ale wolałam Owena w helikopterze. I tak już poznaję. Tu jest jakiś labirynt. Nowe, piękne zestawy Lego City. I co my tu mamy? Super ten obóz. Jest absolutnie niesamowity. Witajcie w bazie. Ciężarówka i laboratorium badawcze. Zawiera klocków Lego 489 klocków Lego. Plakatów nie będziemy wyciągać. Po co? Co tu mamy? Kocham śnieg. Fantastyczne, mroźne pustkowie. Ale piękne foczki. Super. Ale piękna zorza polarna. Yeti w mieście. Nie wiem, czy wziąć udział w konkursie, czy nie. Nie umiem tego zrobić. To jest za trudne. Ja chyba bym wolała zrezygnować. Bo jak może Yeti postanowić zamieszkać wśród ludzi? A w drodze jest po skarb. Są rysunki, ale i tak nie wiedziałam, jak namalować mapę. Tu jest Szymon z Zamrowa, Adam z Glądów, Adaś z Polanki Wielkiej i Wojciech z Nowych Kusów. Trochę za mało tych rysunków, ale to nic nie szkodzi. Co tu są do wygrania za klocki? Śledztwa wodnej policji i wyzwanie kaskaderskie przewracanie.
Nie umiem zrobić Yeti w mieście. Ja chyba bym zrezygnowała ten konkurs. Te wyzwania są za trudne non-stop. Kolejne gry. To już w Lego Marvel Spider-Man mamy tą gazetę. Dopiero będzie w styczniu, ale nie będzie w grudniu. Będzie odjechana zabawka. Świetny robotnik oraz dźwig budowlany. Mój dźwig ma do pracy dryg. Rozbujaj dźwig. Do zobaczenia dopiero za rok. Po nowym roku będzie 4 stycznia. Lego Minecraft, to już mam gazetę. Dostałam dzisiaj z okazji imieniny, ale nie przypadam, żeby to pokazać, bo już wiecie, bo ja znam. To jest pszczoła, lama i Alex. A jaka ładna, urocza mała lama. Fajna. Lubię lamy z Lego Minecraft i pszczółki. No i to było na tyle na dzisiaj. Do zobaczenia za rok. No, wiem, że szybko mogę złożyć życzenia. Będzie wesołych świąt. I Sylwester już będzie nadciągać. Do zobaczenia w magazynie Lego City za rok. Do następnego razu.